I zastanawiamy się nad zestawem dobrych praktyk dla przedsiębiorców i technologiami, zielonymi technologiami, które można użyć przy budowie nowych budynków, przy modernizacji już obecnych.
Generalnie to, na czym się skupiliśmy w sumie, to jest kwestia infrastruktury miejskiej i połączenia tego z zieloną, ekologiczną zmianą, której przestrzeń miejska potrzebuje.
Mamy zamiar przygotować projekt na temat marnowania żywności i możliwości wykorzystywania przede wszystkim w całości żywności, którą kupujemy, aby jak najmniej się marnowało i aby jak najwięcej zużywać tych produktów do przygotowania codziennych posiłków.
Bo uważamy, że ten projekt jest bardzo wartościowy. Porusza idee takie klimatyczne i ideę takiego zrównoważonego rozwoju, więc to jako dla nas osób młodych jest bardzo ważne, więc dlatego też zgłosiliśmy się do udziału w programie.
Ja generalnie wierzę w siłę takich oddolnych, małych działań, no bo od mikrozmiany przychodzi coraz to większa aktywność społeczna, zarówno młodych, bo ja jestem licealistką, i rozwijanie się, żeby coraz więcej było nas słychać i w coraz większej ilości rzeczy się udzielać jest dla mnie po prostu niezwykle ważne. Tutaj jeszcze lokalne działania również myślę, że mają dobre odzwierciedlenie w tym, jak działa to miasto.